Chcesz zdobyć najlepsze skiny z C S G O? Sprawdź C S G O Cases kropka com. Spróbuj swojego szczęścia. Otwieraj skrzynię i zgarnij wymarzone bronie. Użyj rewkodu, aby otrzymać darmowe pół dolara na start. C S G O Cases kropka com.
Zostawcie łapkę w górę i suba, jak nie macie.
Przepraszam wszystkich za to, którzy przepieprzyli pieniądze. Nie chciałem przegrać, wyszło jak wyszło. Dzięki za przygotowanie.
Następnym razem będzie dużo lepiej.
Uhuhu. Słuchajcie, dziękuję wam wszystkim za wsparcie. Było super, naprawdę czułem się świetnie. No nie jestem zadowolony do końca ze swojego występu. Nie wykonałem planu, daję sobie takie sześć na dziesięć niestety, no ale to był debiut, więc wiem, że następnym razem będzie lepiej. Skończyłem przed czasem, o to mi chodziło. Dziękuję wam bardzo za wsparcie. Dostałem, nie wiem, setki, tysiące wiadomości. Poodpowiadam, poodpisuję na nie w ciągu najbliższych dni. Cieszę się, naprawdę się cieszę, dzięki. Ani razu nie dostałem w łeb, mogę iść do pracy. Super. No, więc dzięki wszystkim za wsparcie, czułem je, jesteście super i bądźcie dobrymi ludźmi.
Kochani, dziękuję Wam bardzo za to, że we mnie wierzyliście i mogę Was tylko przeprosić. Jest mi bardzo przykro, że po prostu tak się stało. Nie miałam okazji pokazać swoich umiejętności i, i, i z tego powodu jest mi bardzo przykro. Mm. Będę próbowała dalej. Na pewno chcę rewanżu. Bardzo niefajna sytuacja ze strony mojej przeciwniczki, że mnie obraziła, nie, nie pokazała dla mnie szacunku, ale nie chcę mi się na tym rozwodzić. Um, przepraszam Was jeszcze raz, że te kupony nie weszły. <laughs> Um, nie mogę powiedzieć, że dałam z siebie wszystko, bo, bo nie miałam możliwości nawet nic więcej pokazać, ale nic mi nie jest, spokojnie. E, jedyne co mam, to tutaj lekkie mm, zaczerwienienie, zadrapanie i, i tyle. I dziękuję, że, że byliście ze mną i, i mam nadzieję, że jeszcze mnie zobaczycie na oktagonie w wersji e, fighterki. Ja, no mówię, nie miałam szansy się nawet odnaleźć w niej do końca. I z całego serduszka dziękuję Wam za wsparcie i za to, że we mnie wierzyliście. Dziękuję także moim sponsorom, dziękuję moim znajomym i, i mam nadzieję, że jeszcze mnie zobaczycie i pokażę, na co mnie stać. Dziękuję.
I mam nadzieję, że dostanę rewanż, bo um, zostałam po prostu zlekceważona, obrażona. Jakieś sytuacje w ogóle z windy, gdzie nie było w ogóle takiej sytuacji, gdzie ona po prostu na mnie złowrogo spojrzała, ja się do niej uśmiechnęłam i to było miłe. Gdzie nawet nie jechałyśmy windą razem, to jest farmazon po prostu. Nie chcę się w ogóle tego tłumaczyć, ja um, nie będę robić tutaj gówno burzy z tego. Um. Dziękuję bardzo włodarzom za to, że dali mo- mi możliwość w ogóle sprawdzenia się, spróbowania i mam nadzieję, że mówię, będę mogła coś pokazać na, na rewanżu bądź na jakiejś innej walce, bo, bo nie miałam okazji pokazać niczego więcej i czuję niedosyt, chcę, chcę coś jeszcze pokazać. Dziękuję Wam, że byliście i jesteście. I mam nadzieję, że będziecie. Dziękuję.
E, dobra, nagrywam to story, bo chcę podziękować moim sponsorom, firmom e, współpracującym i ziomalom, e, które, których widać na moim ciele, bo bez nich nie mógłbym się tak przygotować do walki. Jest to Gastromanki, ziomale z terapii, Japson, e, Rajsoczewek, D S D tu się trochę obdarło już, ale dziękuję bardzo. E, Ofelia, Oferma, no i Kubuś, czyli Gruboszyte. Dziękuję bardzo. E, wy jesteście olbrzymią cegłą e, w mojej wygranej. No i obróć kamerę. I też dziękuję mojemu ziomkowi Matiemu.
Ha, pokaż oko.
Tu dziękuję Pawełkowi, że mi pierdolnął. Aha, i bardzo dziękuję Bomba B J J, bardzo dziękuję Jarek Rogowski, bardzo dziękuję Zenit Łódź. E, zajebiście.
Bądźcie prawdziwi.
E, właśnie idę się kąpać, ale bym zapomniał o e, jeszcze dwóch e, w sumie najważniejszych podziękowaniach. Dziękuję bardzo rodzicom za wyrozumiałość i za wsparcie i dziękuję Bogu za spokojną głowę.
Jak widzicie, wygrałem. Udowodniłem, że moja najsłabsza płaszczyzna jest lepsza. Także następna walka, mam nadzieję, o pas, a u do boju.
Siemanko, siemanko, już w pokoju. Chyba mam złamaną rękę, znaczy na dziewięćdziesiąt procent mam złamaną rękę. Mam też dość mocno uszkodzone śródstopie, bo kopnąłem w jego kolano tak z całej siły low kicka, ale poza tym jest git, twarz piękna, jak widzicie, nieuszkodzona. Także piąteczka.
No i jak tam? Jak się czujesz po walce?
Ja nie miałem okazji podziękować w oktagonie, ale dziękuję Lazorowi, dziękuję Mazurowi, to menedżerce, przyjaciołom. Słuchajcie, warto wierzyć w siebie, warto ciężko pracować. Jak ktoś wam mówi, że nie dacie rady, pokażcie, że się mylą. Dzisiaj się udało. Dziękuję wam wszystkim.
Mam tyle wiadomości, że na pewno nie jestem w stanie na wszystkie teraz odpisać. Eee, ale co? Dzięki za kibicowanie. Niestety nie wyszło. Pora wyciągnąć na wnioski i pomyśleć, co w przyszłości.
Słuchajcie, wiem, że czekacie na to, aż coś do was nagram. Więc to robię. <clears throat> Nie byłem ewidentnie sobą w tej walce. Tak czasami bywa. Nie był to mój dzień. Mam swoje problemy. I tyle. <clears throat> Nie byłem w tej walce w ogóle. Aro był lepszy. Ale w ogóle mnie to, że tak powiem, nie załamuje. Moja pewność siebie jest dalej taka, jaka była, bo wiem, że jeszcze ciężej muszę pracować. Nie robiłem tego, co powinienem robić. Nie byłem po prostu sobą totalnie. Ci, co mnie znają, wiedzą, <clears throat> że to nie byłem ja. Byłem bez sił. <clears throat> Na zasadzie, że miałem tlen, ale nie miałem siły w ogóle, nie wiem. Tak jest już w tym sporcie i tyle. Teraz odpoczywam, bo bardzo się źle czuję, więc na pewno jutro się usłyszymy i zobaczymy.